Dzień dobry kochani, witam Was po niedługiej przerwie. Na początek przepraszam Was troszeczkę za mój głos, jestem przeziębiona. Dzisiaj postaram się mniej mówić, więcej pokazywać. Przed nami kolejny komplecik ślubny w przepięknym kolorze fuksji. Taki projekt zamówiła jedna z Was i właśnie motyw wesela to fuksja. Także pojawiają się takie piękne fuksjowe akcenty w tym kompleciku, zarówno w kwiatach, jak i w wstążce. Takie było życzenie klientki. Cieszę się, że mogę Wam pokazać, co stworzyłam. Będzie to komplecik składający się oczywiście z albumu na zdjęcia oraz z kartki. Zaczniemy może sobie znowu od karteczki. Pokażę Wam, jaką stworzyłam. Widzicie tutaj dodatki w kolorze srebrnym. Pasuje świetnie do tej kolekcji od Mintay. Mamy również tekturkę wytuszowaną też w takim odcieniu właśnie fuksjowym, takim różowym. Kwiatuszki od Darii Świeży, bardzo je lubię, są to fajne, sztywne kwiatuszki, bardzo trwałe, w środku oczywiście miejsce na życzenia. Także tak prezentuje się karteczka do tego kompletu. No a teraz zajmijmy się najważniejszym, czyli albumem. Bardzo piękna wstążka w takim pięknym odcieniu fuksji. Na okładce mamy oczywiście serca, mamy panią i pana młodego, również kwiaty. Bok albumu oczywiście mamy tutaj białe płótno, no i dodatki w srebrnym kolorze. Otwierajmy, oglądajmy, co kryje się w środku. Te kwiatuszki są naprawdę takie sztywne, trwałe, także nie musimy się obawiać, że tutaj za chwilkę cały ciężar albumu na nich będzie. Można bez problemu album sobie przeglądać. Wystarczy tylko położyć na czymś gładkim, wiecie, żeby ewentualnie nie dopuścić do jakichś tam zniekształceń kwiatuszków. Dobra, okładka. Jak widzicie, mamy napisy, mamy tutaj klapki, mamy takie specjalne kółeczka, za które można sobie te klapki pociągnąć do góry. Miejsce na zdjęcia 10 na 15. To jest główny format, najbardziej popularny, najbardziej lubiany przez Was i oczywiście maty. Pokażę Wam tak z bliska, nie wiem, czy to będzie widać. O, jest widoczne, że ten papier, którego tutaj użyłam, on ma taką bardzo ciekawą fakturę. Z drugiej strony jest gładki, ale tutaj ma taką fajną fakturę i myślę, że to bardzo ładnie wygląda. To nie jest też taka czysta biel, tylko to jest taka złamana biel i bardzo, bardzo ładnie pasuje do kolorów tej kolekcji. Oczywiście dziurkacz brzegowy również tu się pojawia. No a tutaj wszystko oczywiście na magnesy.
Napisy tworzyłam sama do tego albumu. Jak widzicie, na każdej stronie będą się pojawiać. Tutaj mamy taki szeroki belly band i tutaj mamy włożone książeczki. Dwie książeczki. Zobaczcie, na 3 lub 4 zdjęcia. I wkładamy je sobie tutaj. A tu rozwiązujemy sobie przy użyciu sznureczka. Mamy również srebrne ćwieki. Udało mi się takie znaleźć. No a tutaj miejsce na zdjęcia. Oczywiście środek też można wyklejać zdjęciami. O, i zawiązujemy. Album robiłam w moim ulubionym systemie, który na pewno już dobrze znacie. Mamy tu oczywiście również miejsce na dodatkowe karty, maty na zdjęcia. Można tutaj sobie śmiało wyklejać dowolnym formatem zdjęć, na przykład 13 na 18. Mniejsze oczywiście też się zmieszczą. Dzięki temu systemowi karty fajnie nam się tak bardziej płasko otwierają, jest to wygodne i bardzo praktyczne. Kolejna strona. Tutaj mamy wiązanie przy użyciu sznureczka. Rozchylamy sobie tutaj te klapeczki we wszystkie strony. Zobaczcie, tutaj mieści się sporo zdjęć i tu oczywiście również możemy wkleić śmiało zdjęcie, bądź nawet więcej niż jedno. I zamykamy sobie, zawiązując tutaj te sznureczki. Są też jakieś elementy, które wycinałam, jak widzicie, żeby dodatkowo ozdobić album. Bardzo fajna strona przed nami, którą bardzo lubię robić. Unoszę nieco album, więc na pewno będzie się coś działo. Zobaczcie, co tu mamy. Ja na ten element mówię schodki, bo tak mi właśnie przypomina. Pięknie eksponuje on zdjęcia. Zobaczcie. Z góry wygląda to w ten sposób. Oczywiście mamy zapięcia na magnes. I tu nam się pięknie zmieszczą trzy zdjęcia. I zamykamy najpierw dół, a później górę. Oczywiście mamy tutaj kolejną wsuniętą matę. Nie będę Wam pokazywać każdej, bo każda wygląda bardzo podobnie. Tutaj mamy takie otwieranie przy użyciu tej mniejszej karty. Oczywiście na magnes. Tu nam się wszystko ładnie trzyma. Z drugiej strony też mamy fajną grafikę. A tutaj już czekają na nas ukryte klapki i tutaj całe bogactwo zdjęć. Tutaj jeszcze też śmiało można włożyć zdjęcie. Polecam wyklejać dwustronnie.
I tu mamy naprawdę miejsce na dużą ilość zdjęć. Kolejna strona, skośne, piękne kieszonki. Oczywiście maty na zdjęcia tutaj mamy w tej większej, a tu mamy karty. Oczywiście w kolekcji Mintaja bardzo lubię je wykorzystywać. I też swoje miejsce w albumie mają. Kolejna strona, tutaj mamy na początek taką książeczkę. Zobaczcie, z miejscem na 3 zdjęcia, która jednocześnie jest zamykaniem tej strony. Zobaczcie, tu mamy takie podwójne klapki, tu mamy fajnie pociągniętą grafikę, która składa się tak naprawdę z dwóch części, a tu wszystko wyklejamy zdjęciami z tej strony, z tej strony. Oczywiście środek również do wyklejenia zdjęciami, a całość nam przytrzymują magnesy w tej książeczce. Kolejna strona, mamy też takie ciekawe rozwiązanie. Najpierw mamy klapki, a tutaj mamy kieszeń z folii. O, zobaczcie, jak to wygląda. Mamy tutaj wycięte również elementy i piękną grafikę pod spodem, która nie jest tak do końca przysłonięta właśnie przez tą folię i jest widoczna. No i tu oczywiście wsuwamy sobie maty. Nie martwcie się, że coś Wam będzie wypadało z tej opaski z folii, ponieważ tutaj mamy ukryty również magnes, więc tak naprawdę, zobaczcie, wszystko fajnie się trzyma. No i zamykamy sobie te klapki. Przedostatnia strona. Tutaj, słuchajcie, mamy znowu wiązanie na sznureczek. O, gdzieś nam ta końcóweczka się, musimy ją znaleźć. Jest, dobra. I otwieramy. Tu mamy takie małe klapeczki, a w środku mamy ciekawe rozwiązanie. Zobaczcie, to są takie klapki, które dają możliwość tutaj, że możemy wkleić również większe zdjęcie. A tu możemy wkleić 3-4 zdjęcia. I tak to się prezentuje. I całość zamykamy sobie na sznureczek. OK. I tutaj życzeniem mojej klientki było, żeby na ostatniej stronie na okładce znajdowała się jakaś sentencja. I dlatego, moi drodzy, tutaj mamy piękną sentencję. Szczęśliwe małżeństwo to długa rozmowa, która wciąż wydaje się za krótka. No i mamy jeszcze również jakieś ozdoby. I tym sposobem zobaczyliśmy już cały album. A więc tak się nam prezentuje. Pokażę Wam jeszcze w takim skrócie.
Piękna, delikatna kolekcja, która została, moi drodzy, myślę, jeszcze upiększona właśnie przez ten piękny kolor fuksji. Jak widzicie, kwiatuszki tutaj wystarczy lekko poprawić. One są sztywne, także nic im się tutaj na trwale się nie wydarzy. One będą ładnie wyglądały dalej. No i oczywiście karteczka do kompletu jest. <laughs> Taki komplecik powstał na zamówienie. Jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany podobnym kompletem, to oczywiście zapraszam. Znajdziecie do mnie kontakt w opisie do tego filmu. Pamiętajcie proszę, że czas realizacji to około 2-3 tygodnie, także zróbcie to z odpowiednim wyprzedzeniem, jeżeli będziecie chcieli coś podobnego zamówić. Oczywiście całość również będzie pięknie zapakowana. Wszystko będzie już gotowe tak naprawdę do wręczenia na prezent. Pozostaje jedynie wypisać życzenia do kartki. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam za oglądanie. Jeśli Wam się podoba, dajcie łapkę w górę, napiszcie coś. Pozdrawiam Was bardzo cieplutko. Pa, pa!